Siemaneczko, witam w następnym przepisie. Dzisiaj zrobimy kurczaka z airfryera, piersi, do tego ziemniaczki z bekonem posypane. Bierzemy się, wpierw umyjemy sobie kurczaka, wytniemy to, co nie chcemy i będziemy go marynować. Mamy ładnie obrane, umyte. Dodajemy sobie oleju. Ja mam z bazylią na talerzyk, bo sobie to obtoczymy. Do tego czosnku, pół łyżeczki, pół łyżeczki oregano, no takiego, pół łyżeczki soli. Miejmy nadzieję, że da się nasypać. Pół łyżeczki papryki, pół łyżeczki kminku i pół łyżeczki pieprzu, no ale ja mam mielony, to tak na oko zmielę. Wszystko razem sobie mieszamy. Obtaczamy nasze piersi. Smarujemy. Owijamy i zostawiamy na 15 minut, żeby sobie przeszły. 15, pół godziny. W międzyczasie obierzemy sobie ziemniaczki. Dodajemy oliwy. Ja mam oliwę z bazylią. A to bez różnicy. Przyprawy do ziemniaków. Soli, pieprzu. W międzyczasie rozgrzewamy sobie już ninja. Mieszamy. Do pierwszej leci pierś. To nie wiem, czy mi się trzy... O, nie wiem, czy mi się trzy zmieszczą. Wrzucamy to do pierwszej. Ustawiamy wpierw nasze piersi na air fryer 190 stopni i na razie na 10 minut. Po 10 minutach przekręcimy na drugą stronę. Stawiamy ziemniaki, zmienimy sobie na air fryera 25 minut, 19 minut, bo dodamy bacon z 8 minut. To będziemy sobie 17 minut w temperaturze 190. No i dobra, niech leci. 10 minut minęło pierwsze. Kurczaczek wygląda tak. Na drugą stronę go obkręcamy. Wkładamy na następne 10 minut. W międzyczasie sobie już bacon pokroimy, żeby zaraz posypać, bo za 6 minut nam się kończą ziemniaki. 20 minut już minęło na ziemniaczkach. O, już prawie ładnie doszły. Wyglądają tak. Nie, trochę zniżę. Posypiemy je bekonem.
I wrzucamy jeszcze na 8 minut. Sprawdzamy, czy 20 minut wystarczą naszych piersi. Prezentują się tak. Jeszcze dorzucimy z 8 minut. Wyciągamy naszego kurczaczka po 28 minutach. Naszą pierś na pewno już jest gotowa. No mówię, te 20 minut to raczej było za mało. Ale mam nóż tępy. Aż wstyd. Nie, no jest ok. Super. Pokroimy sobie takie plastereczki. Chociaż tym tępym nożem to nie za bardzo. To nasze ziemniaczki. I oto mamy gotowy obiad. Ziemniaczki z bekonem i pieczona pierś z airfryera. Dziękuję, oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym przepisie.